Rekolekcje Nowogórskie. Grzech oddzielił cię od Ojca, dlatego potrzebujesz Zbawiciela. Pewnego dnia w ptasim towarzystwie pojawił się nowy lokator. Był nim puchacz. Wyglądał na bardzo starego. A może po prostu puchacze tak wyglądają? Od razu jednak zdobył duże uznanie wśród innych ptaków. Mówił niewiele, a jak już coś powiedział, to zawsze mądrze. Młody sokół wędrowny od czasu rozmowy z papugą nikomu nie opowiadał o swoim śnie. Próbował nawet wyprzeć go z pamięci, ale nie potrafił. Serce podpowiadało mu, że powinien porozmawiać o tym z puchaczem. W końcu pojawiła się taka sposobność podczas karmienia, gdy wszystkie ptaki zajęły się jedzeniem. Puchacz siedział na gałęzi i myślał. Sokół wędrowny przybliżył się do niego i opowiedział mu o wszystkim. O rodzicach, o śnie, nawet o rozmowie z papugą. Puchacz wsłuchiwał się z uwagą w opowieść, po czym głęboko westchnął. Widzisz, powiedział po chwili, te stepy i lasy, o których śniłeś, na razie są tylko częścią twojego serca, bo nigdy ich nie widziałeś. Ale one istnieją rzeczywiście i są piękniejsze, niż możesz to sobie wyobrazić. Słuchając tych słów, sokół czuł, że serce wyrywa mu się z piersi. Ale żeby tam się dostać, ciągnął dalej puchacz, potrzeba odwagi i cierpliwości. Są trzy przeszkody, które musisz pokonać, żeby się wydostać na wolność. Jak to trzy przeszkody? Zapytał sokół, spoglądając na siatkę nad głową. Wiem tylko o jednej. Ta jest ostatnia, odparł puchacz. Wiesz, dlaczego papuga zabiła w tobie marzenie o wolności? Dlatego, że sama w nie już nie wierzy. Spójrz na te ptaki. Niektórzy z nich urodzili się jak ty w tym zoo, a inni zapomnieli już, że kiedyś byli wolni. Żeby być wolnym, najpierw musisz odrzucić kłamstwo i poznać prawdę o sobie oraz pamiętać, kim jesteś i do czego zostałeś stworzony. Po drugie, nie umiesz latać, masz słabe skrzydła, silny wiatr mógłby cię zabić. Wreszcie po trzecie, jest ta siatka, której żaden z ptaków nie zdoła pokonać o własnych siłach. Jeśli chcesz być wolnym, zacznij słuchać i ćwicz się do lotu. A co z tą siatką? Zapytał sokół. To już nie twoje zadanie, odparł spokojnie puchacz i oddalił się.
W pierwszym rozważaniu rekolekcyjnym powiedziałem, że plan Boży względem nas jest doskonały, ale ma jedną niewiadomą. Jest nią nasza wolność. Wielcy święci są ulepieni z tej samej gliny, co wielcy grzesznicy. Pragnienie życia i miłości tkwi tak w jednych, jak i w drugich. Co się stało, że w życiu tych pierwszych wypełnił się wspaniale Boży plan, a w przypadku tych drugich wręcz przeciwnie? Problem polega na tym, że oprócz Boga i Jego miłości jest jeszcze szatan i on również ma plan wobec nas. Plan zupełnie przeciwstawny względem Bożego. Jego pierwszym celem jest ostudzenie w nas pasji, uczynienie nas apatycznymi, zobojętniałymi na wszystko. Wtedy będzie mógł podsunąć nam coś w zamian, jakiś mierny zastępnik prawdziwego życia i miłości. Ostatecznie złemu chodzi o to, żebyśmy żyli bezsensownie, karmiąc swoje niskie pragnienia, w nic nie wierząc i za niczym nie tęskniąc. W ten sposób umrzemy, nie fizycznie, ale duchowo. Jeśli nie chcesz tak żyć, musisz stanąć do walki. Twoja wolność jest placem boju. Niektórzy chcieliby sprowadzić chrześcijaństwo do kolorowych szopek bożonarodzeniowych, gwiazdki, która przynosi prezenty, zajączka wielkanocnego i brokatowych pisanek. Sam folklor i ładna tradycja. Są i tacy, którzy podchodzą do wiary poważnie, ale chcą mówić i słuchać jedynie o Bożej miłości, radości i pokoju. Zupełnie tak, jakby nie istniało żadne zagrożenie. A przecież to głęboka nieprawda. Jeszcze nie jesteśmy w niebie. Nasze życie jest walką, a świat jest placem boju. Posłuchajcie, do czego zachęca nas święty Paweł w liście do Efezjan. Obleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Skoro pierwiastki zła są obecne nawet na wyżynach niebieskich, to o ileż bardziej cały świat jest w posiadaniu złego. To już nie jest zwykła potyczka, to wojna światowa, wojna o nasze serca. Bóg jest z nami, walczy po naszej stronie, ale potrzebuje naszej współpracy, determinacji i męstwa. Do wygrania jest życie wieczne. Spróbujmy rozpracować taktykę przeciwnika. Są trzy fronty, na których walka przeciw nam jest szczególnie trudna.
Front pierwszy. Kłamstwo. Świat powtarza całe mnóstwo fałszywych zdań, które wsączają się w twój umysł i serce i zatruwają je. Na przykład kłamstwem jest, że kto ma pieniądze, ma wszystko. Kłamstwem jest, że musisz zawsze dobrze wyglądać, żeby zyskiwać w oczach ludzi. Kłamie ten, kto mówi ci, jesteś nic nie wart. Kłamie, kto twierdzi, nie ma Boga. Kłamstwem jest również powiedzenie, zdrowie jest najważniejsze. Kłamstwem jest, że bez alkoholu nie ma dobrej zabawy. Albo że musisz być zawsze niezależny od innych i nie potrzebować niczyjej pomocy. To też jest kłamstwo. Nierzadko pojawia się nawet trudność, żeby w gąszczu opinii i poglądów odróżnić prawdę od fałszu. W tym zamieszaniu możemy stać się łatwym celem dla przeciwnika, nazywanego w Biblii ojcem kłamstwa. Największe rany jednak odnosimy wtedy, gdy zły uderza w nas ze strony najmniej spodziewanej. Kłamstwo, które dostaje się do naszych serc ze strony najbliższych, jest zawsze najboleśniejsze i najbardziej zatruwa duszę. Pewnego razu podczas lekcji religii w szkole podstawowej rozmawiałem z dziećmi o marzeniach i planach na przyszłość. Jeden z uczniów powiedział mi, że w przyszłości będzie menelem. Zapytałem dlaczego. Odpowiedział, bo jestem głupi. Wiedziałem, że ten chłopiec ma trudną sytuację rodzinną i wiele mogło zaważyć na tym, że w taki sposób myśli o sobie. Zatrzymałem go na chwilę po lekcji i powiedziałem mu prosto w oczy. Słuchaj, nie jesteś głupi. Jesteś bardzo zdolny i inteligentny. W przyszłości możesz zostać kim zechcesz, bo masz wiele talentów. Nie wiem, czy te słowa coś w nim zmieniły, ale jestem przekonany, że lekarstwem na kłamstwo złego ducha jest usłyszenie słów prawdy o sobie, zwłaszcza z ust samego Boga, naszego Ojca. Jego słowo jest jak miecz, ma potężną moc. Posłuchajcie, co radzi nam święty Paweł w liście do Rzymian. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Jeśli chcesz skutecznie walczyć z trucizną kłamstwa, musisz przestać czerpać wzór z tego świata, fascynować się gwiazdami show biznesu, kierować się opinią ludzi, gonić za modą itd.
Za jedyny wyznacznik prawdy i drogowskaz dla swojego życia uznaj Boga i Jego słowa. Zacznij czytać Pismo Święte. Codziennie. Ono ma się stać dla ciebie powszednim chlebem. Święty Paweł, opisując duchową zbroję chrześcijanina, mówi: weźcie miecz ducha, to jest Słowo Boże. Słowa samego Boga są twoim orężem w walce z kłamstwami diabła. Są orężem, którego zły bardzo się boi. Front drugi. Sabotaż. Wcale nie jest tak, że tylko świat jest zły, a my padamy jego ofiarą. Wróg nie tylko atakuje z zewnątrz. Elementem każdej wojny są działania dywersyjne na zapleczu, mające na celu wewnętrzne osłabienie przeciwnika, dezorganizację jego szyków. Bardzo istotnym frontem duchowej walki o nasze serce jest ono samo. To my czasem dobrowolnie, świadomie lub nie, pomagamy wrogowi. Na przykład sabotażem, czyli osłabianiem własnych sił duchowych, jest skłonność do narzekania, malkontentstwo czy krytykanctwo. Sabotażem jest lenistwo, byle jakość, bałaganiarstwo, brak zdyscyplinowania. Również wszelkie formy nieczystości w myślach, w mowie, w uczynkach są sabotażem, osłabiają nas wewnętrznie, niszczą czujność i gotowość do walki. Podobnie ma się sprawa z hołdowaniem przyjemnościom, wygodą, luksusom. To wszystko nas otępia i czyni łatwym celem wroga. Typowym sabotażem jest ciągłe porównywanie się z innymi, zazdroszczenie. W ten sposób przestajemy dbać o to, co naprawdę istotne. Dywersją najgorszą ze wszystkich, bo odwracającą naszą uwagę od faktycznego celu naszego życia jest bałwochwalstwo, czyli cenienie jakichś ludzi, rzeczy lub spraw wyżej niż Boga. Jezus, udając się ostatniej nocy na modlitwę do ogrodu oliwnego, wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i polecił im: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Jezus wiedział, że dobre chęci Jego uczniów nie wystarczą, bo ich ciała są słabe. Tu potrzeba świadomego wysiłku woli. Niestety, apostołowie wszyscy za chwilę posnęli. Nie wytrzymali nawet godziny na modlitwie. Ale najwyraźniej Piotr odrobił lekcję z tamtego wydarzenia, bo później, gdy był już zwierzchnikiem młodego kościoła, pisząc list do swoich uczniów, wzywał ich takimi słowami: Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu.
O tak, musimy być mocni wiarą, żeby się jemu przeciwstawić. A jak powinna wyglądać taktyka walki na tym froncie? Przede wszystkim nie działaj chaotycznie. Zrób plan. Jeśli masz problem z lenistwem albo złą organizacją czasu, weź notes i wypisz, co dzisiaj chcesz zrobić. Każdego dnia musi się znaleźć czas na modlitwę. Zrób znak krzyża, gdy wstajesz z łóżka. Oddaj Panu cały rozpoczynający się dzień. Proś o ochronę przed złem. Błogosław w imię Jezusa Chrystusa swoją rodzinę, swój dom, każdą godzinę nowego dnia. Pamiętaj, co powiedział do apostołów Jezus w ogrodzie oliwnym. Jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Codzienna rozmowa z Bogiem jest kluczowym źródłem siły Twojego serca. Sama niedzielna msza święta to naprawdę za mało, żeby zachować żywy kontakt z Panem. Oprócz tego rób sobie postanowienia tygodniowe, miesięczne, roczne. Systematycznie pracuj nad swoim charakterem. Wcale się nie urodziłeś z wadami, które w sobie dostrzegasz. To są chwasty, które z jakichś przyczyn pojawiły się w ogrodzie twojego serca. Trzeba je wykorzenić i pilnować, żeby się nie odrodziły. Wówczas to, co najpiękniejsze w tobie, rozkwitnie. Zrób dobry użytek ze swoich talentów, pasji, zdolności, a Pan Bóg pomnoży twoje wysiłki, tak że wydadzą obfity plon. Front trzeci. Niewola grzechu. Choćby walka na pierwszym i drugim froncie układała się dla nas pomyślnie, to i tak na trzecim już ponieśliśmy porażkę. Każdy z nas zgrzeszył, wywiesił białą flagę i poddał się wrogowi. Przez grzech staliśmy się zakładnikami złego ducha, a on żąda naszej śmierci wiecznej, potępienia na zawsze. Mimo naszych najszczerszych chęci nie jesteśmy w stanie o własnych siłach wyrwać się z niewoli tak silnego przeciwnika. Wojna byłaby już przegrana, gdyby do walki nie wkroczył ten, przed którym zgina się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, Jezus Chrystus, Syn Boży. Jego imię znaczy Bóg zbawia. Czego dokonał Jezus? Podszedł do mnie i do ciebie spętanych łańcuchami i kajdanami grzechu, czekających na wykonanie wyroku i powiedział: biorę całą twoją winę na siebie.
Aby sprawiedliwości stało się zadość, wyciągnął swoje ręce, żeby zostały skute tymi samymi kajdanami i dał się poprowadzić na śmierć. To nie jest bajka. To wydarzyło się naprawdę. On rzeczywiście poniósł ciężar naszych win. Gdy umierał, zawołał: wykonało się. Dług został spłacony. W tym momencie zasłona w świątyni jerozolimskiej rozdarła się na dwoje, a z nią rozdarły się pęta niewoli. Zburzony został mur oddzielający mnie od Boga. Ja, więzień, zostałem uwolniony. Byłem skazańcem idącym na śmierć, a otrzymałem nowe życie. Krzyż Chrystusa to dowód Jego największej miłości do mnie i do ciebie. Z Ewangelii według świętego Jana. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jeśli uwierzysz w Jezusa Chrystusa i wyznasz w Nim swojego Pana i Zbawiciela, otrzymasz w darze nowe życie. Za darmo. To jest trzeci front, na którym nic nie możesz zrobić. Tu walczy za ciebie sam Jezus. Do ciebie natomiast należy tylko decyzja, czy wierzysz w Niego i oddajesz swoje życie w Jego ręce. Kratki konfesjonału są jak kraty więziennej celi, za którymi dokonuje się przedziwna wymiana. Podchodzisz do nich ze spuszczoną głową i z drżeniem w sercu, jak skazaniec, zakuty w kajdany grzechu, a po chwili odchodzisz wolny, bo winę za twój grzech wziął na siebie sam Chrystus. On stał się więźniem i skazańcem w twoje miejsce. Czy chcesz wobec takiej miłości przejść obojętnie? Jeśli masz w sobie gotowość do podjęcia decyzji pójścia za Chrystusem, oddania Mu swojego życia i wyrwania się z niewoli grzechu, pomódl się teraz, aby zawrzeć z Jezusem przymierze. Odnawiaj je często, a zwłaszcza wtedy, gdy grzech znów stanie u wrót twojego serca. Nie poddawaj się w niewolę, za wielką cenę zostałeś zbawiony. Jezu, uznaję Cię moim jedynym Panem i Zbawicielem. Oddaję Ci całe moje życie. Staję przed Tobą jako grzesznik, który potrzebuje wyzwolenia z mocy zła. Potrzebuję Ciebie, Jezu. Przyjmuję z wdzięcznością to, co dla mnie zrobiłeś, umierając za mnie na krzyżu. Wyznaję przed Tobą moje grzechy, zwłaszcza te, które najbardziej mnie obciążają.
Proszę, uwolnij mnie z nich. Obmyj mnie swoją krwią. Przez Twoje rany uzdrawiaj moje zranienia. Stwórz we mnie nowe serce. Daj mi swojego Ducha Świętego. Uczyń mnie nowym człowiekiem, wyzwolonym z niewoli grzechu. Pragnę iść za Tobą. Nie pozwól mi się od Ciebie odłączyć. Ty jesteś moją nadzieją i moim życiem. Jezu, ufam Tobie. Amen.